Ewa patrzyła na zdjęcie wiszące na ścianie salonu. Na nim uśmiechnięta para, jej i Adam. To było jeszcze wtedy, gdy ich małżeństwo było pełne nadziei i miłości. Ale ostatnio spojrzenia w obrazku zdawały się na nią patrzeć smutno, jakby tęskniły za tymi dawnymi czasami. Adam, mężczyzna obok niej, już dawno przestał zwracać na nie uwagę. Jego myśli były gdzie indziej, a serce, cóż, nie wiadomo już było, gdzie leży. Ewa zauważyła zmiany w nim od jakiegoś czasu. Wcześniej był to mąż pełen pasji, marzeń i miłości. Teraz chłodny, zdystansowany, jakby uwięziony w jakiejś nieuchwytnej mgiełce. Przypomniała sobie ich pierwsze spotkanie. To było na uczelni, gdzie oboje studiowali. Ewa od razu zwróciła uwagę na Adama, przystojnego, inteligentnego chłopaka, który emanował pewnością siebie i optymizmem. Ich rozmowy na korytarzach, wspólne projekty, pierwsze spojrzenie, które wydawało się mówić więcej niż 1000 słów, to wszystko sprawiło, że zakochali się w sobie. Pierwsze lata małżeństwa były pełne radości i wspólnych planów. Razem marzyli o przyszłości, o wspólnym domu, o dzieciach. Byli nierozłączni, gotowi na wszystko, co przyniesie im życie. Ale wraz z upływem czasu coś zaczęło się zmieniać. Ewa zauważyła, że Adam coraz częściej zamyka się w sobie. Zamiast wspólnych rozmów i planowania przyszłości, zaczął unikać kontaktu, spędzać więcej czasu w pracy, a kiedy był w domu, jego myśli były gdzieś daleko. Nawet gdy patrzył na nią, to nie dostrzegał w niej tej samej iskry, którą kiedyś widział. Wiedziała, że musi coś zrobić, ale nie wiedziała jak. Czuła się zagubiona i samotna, nawet przy swoim mężu. Tęskniła za tymi dawnymi czasami, kiedy ich miłość była jak płomień, który płonął jasno i niezgaszony. Ale teraz, patrząc na to zdjęcie, zdawało się, że ta iskra zaczęła gasnąć, zostawiając za sobą tylko popiół pamięci. W dzień, gdy Adam miał wyjechać w kolejną delegację, Ewa zauważyła coś nietypowego w jego zachowaniu. Jego oczy, które zazwyczaj emanowały pewnością siebie i entuzjazmem przed podróżą, teraz migotały, jakby skrywały jakiś tajemniczy sekret. Kiedy mówił o swoich planach na wyjazd, jego głos brzmiał niespokojnie, a uśmiech wydawał się być trochę sztuczny. Ewa, choć starała się zachować spokój, czuła, jak dreszcz niepewności przechodzi przez jej ciało. Coś było nie tak, ale nie potrafiła tego nazwać. Była przyzwyczajona do tych wyjazdów, do samotności, która z nimi się wiązała, ale tym razem było inaczej. Tym razem coś w powietrzu było gęstsze, jakby czaiło się na nią w ciemnościach. Gdy Adam wreszcie wyszedł z domu, pozostawiając ją samą, Ewa nie mogła się oprzeć wrażeniu, że coś się zmieniło. To nie było tylko kwestią wyjazdu czy tęsknoty za nim. To był jakiś nieuchwytny, niematerialny podtekst, który przemknął między nimi w momencie, gdy zamknął drzwi za sobą.
Zanim jeszcze zniknął z pola widzenia, Ewa zrozumiała, że to był początek końca. Początek końca ich małżeństwa, którego już nie można było cofnąć. Czuła to głęboko w swoim sercu, choć próbowała się przed tym bronić. Ale czy można powstrzymać to, co jest nieuchronne? Był to dzień jak wiele innych, przynajmniej na pozór. Adam miał być w delegacji, a jego myśli były już przygotowane na kolejne dni spędzone poza domem. Jednak los miał inne plany. Jakiś drobny błąd w planowaniu, nagła zmiana w harmonogramie i Adam znalazł się w centrum miasta, w miejscu, gdzie nie powinien był być. Właśnie tam, na zakręcie ulicy, spojrzenia dwóch osób się spotkały. Adam, przyzwyczajony do ruchu ulicznego i gwaru miasta, nie mógł przestać patrzeć na nią. Kasia. Jej imię brzmiało jak delikatny szmer liści w lesie, ale jej obecność była jak burza, która niespodziewanie nadchodzi i zmienia wszystko. Kasia stała przed Adamem jak obraz z jego najskrytszych marzeń. Była inna niż wszystkie kobiety, których dotychczas spotykał. Nie tylko jej uroda, choć wspaniała, przyciągała jego uwagę. Było w niej coś więcej, coś co sprawiało, że nie mógł oderwać od niej wzroku. Może to było to spojrzenie w jej oczach głębokie, nieco tajemnicze, jakby skrywało cały świat za sobą. Może to był jej uśmiech, który sprawiał, że świat stawał na chwilę w miejscu. Może to było to, jak poruszała się, z gracją i pewnością siebie, jakby wiedziała, że każdy jej gest przykuwa uwagę. Adam wiedział, że to niewłaściwe. Wiedział, że powinien odwrócić się i odejść, zanim jeszcze coś się stanie. Ale nie mógł. Był jak hipnotyzowany, uwięziony w tym magicznym momencie, który wydawał się trwać wiecznie. I tak zaczęła się ta historia. Od tego jednego spotkania, które zmieniło wszystko. Od momentu, gdy ich drogi przecięły się na zakręcie ulicy, a świat wokół nich przestał istnieć. Od momentu, gdy Adam zaczął zadawać sobie pytania, których odpowiedzi nie chciał znać. Miłość między Adamem a Kasią rozkwitała niczym kwiaty na wiosennym polu, szybko i intensywnie, ale zarazem delikatnie i pięknie. To uczucie, które zrodziło się w ich sercach, wydawało się być jak oaza w pustyni, zbawienne, odświeżające, pełne życia. Jednakże, jak każda piękna roślina, ta miłość również miała swoje korzenie, które sięgały głęboko do ziemi ich życia, gdzie tkwiły inne, już ustalone więzi. Spotkania po cichu, kradnące się w mroku nocy, stwarzały dla nich przestrzeń, w której mogli być sobą, bez skrępowania, bez ograniczeń. Każde ich spotkanie było jak powrót do domu, do miejsca, gdzie czuli się prawdziwie szczęśliwi. Wiadomości wymieniane nocą, w ukryciu przed światem, były jak płomienie świec ciepłe, iskrzące, emanujące nadzieją. Obietnice składane pod gwiazdami, westchnienia wymieniane w ułamku sekundy to były drobne cząstki składowe tej wielkiej, nowonarodzonej miłości.
Dla Adama to było coś, czego szukał, ale o czym nie mógłby nawet marzyć. Był zaklęty w tę nową, fascynującą rzeczywistość, która otworzyła przed nim drzwi do krainy marzeń. Jednakże każdy z jego kroków w stronę Kasi był jak krok w przepaść, w której czaiło się zagrożenie dla jego małżeństwa. W domu Ewa coraz częściej zaczęła podejrzewać zdradę. Małe, subtelne gesty Adama, jego zmienione zachowanie, nagłe wyjazdy i nieobecności – wszystko to składało się na obraz niewierności, którego nie mogła już ignorować. Ale to znalezienie listu miłosnego w kieszeni spodni Adama było jak uderzenie pioruna, które obudziło w niej gniew i determinację. Gdy Ewa przeczytała te słowa, które nie były dla niej, zrozumiała, że musi działać. To był moment, który zmusił ją do podjęcia decyzji, czy pozwolić na dalsze niszczenie tego, co kiedyś było, czy też stanąć i walczyć o to, co jej się należy. To był moment, który zmienił wszystko. Podejrzenia towarzyszyły Ewie jak cień, nie pozwalając na chwilę spokoju. To było jak niekończące się zakręty drogi, gdzie za każdym rogiem mogła czaić się prawda, którą tak bardzo bała się poznać. Małe, subtelne gesty Adama, jego zmienione zachowanie, nagłe wyjazdy i nieobecności – wszystko to składało się na obraz niewierności, który był coraz bardziej wyraźny. Nocami, kiedy dom tonął w ciszy, Ewa przeglądała telefon Adama. To było jej ostatnie ogniwo w tym spiralnym labiryncie podejrzeń. Palce drżące z niepokoju przemierzały ekran, przewijając każdą wiadomość, każde połączenie, każdą fotografię. Każdy kolejny klik oznaczał kolejny krok w poszukiwaniu prawdy, który budził zarówno nadzieję, jak i strach. Im więcej odkrywała, tym bardziej bolało. Wiadomości, które wcześniej wydawały się niewinne, nabierały nowego, bolesnego znaczenia, gdy patrzyła na nie z perspektywy zdrady. Spotkania, które wcześniej wydawały się rutynowymi wyjazdami służbowymi, stawały się punktami odniesienia w mrocznej historii zdrady. Każdy nowy dowód, każda nowa informacja zbliżały ją do prawdy, ale jednocześnie odsuwały od niej w sposób bolesny. Ewa wiedziała, że to może ją zniszczyć, ale nie mogła przestać. To było jak wir, który pochłaniał ją bezlitośnie, nie pozwalając na ucieczkę. Jej serce krwawiło, jej dusza płakała, ale wiedziała, że musi iść naprzód. Musiała poznać prawdę, nawet jeśli byłaby ona ostatnią rzeczą, jakiej kiedykolwiek chciała. Była gotowa zaryzykować wszystko, by odkryć to, co ukrywał przed nią jej własny mąż. Gdy Ewa odkryła prawdę o zdradzie Adama, zalała ją wewnętrzna burza emocji. Wiedziała, że musi coś z tym zrobić, ale nie wiedziała jak. Nie chciała wybuchnąć, nie chciała szarżować na Adama z obelgami i oskarżeniami. Chciała, aby poczuł to samo, co ona: ból, zdradę, rozczarowanie. Przez następne dni udawała, że o niczym nie wie. To było trudne. Widok Adama, jego dotknięcia, jego słowa, wszystko to sprawiało, że jej serce krwawiło, ale musiała grać tę grę. Zachowywała spokój na zewnątrz, ale w środku było inaczej. W środku wewnętrzna burza wciąż huczała, nie dając jej spokoju ani na chwilę.
W nocy, kiedy Adam spał obok niej, Ewa walczyła z demonami swojego umysłu. Zastanawiała się, co teraz robić. Jak wykorzystać tę wiedzę, jak zakończyć ten koszmar, który stał się częścią jej codzienności. Ale każdy pomysł, który się pojawiał, był pełen ryzyka i niepewności. Nie wiedziała, czy jest gotowa na konfrontację, na otwarte stawienie czoła prawdzie. Dni stawały się tygodniami, a Ewa nadal trzymała tę wiedzę dla siebie. Była to jak walka z własnymi demonami, niebezcelowa i niewdzięczna. Ale w środku wciąż płonęła iskra zemsty, chęć odwetu za to, co jej zostało odebrane. Ale czy odwet naprawdę przyniesie jej ulgę? Czy pozwoli jej zapomnieć o bólu i zranieniu? Te pytania dręczyły ją każdej nocy, kiedy zamykała oczy i próbowała znaleźć spokój wśród chaosu swoich myśli. Zastanawiała się, czy jest gotowa na to, co ma nadejść, czy lepiej pozostać w tej pozornej ciszy, która jednak była dla niej torturą. Gdy Adam wreszcie wyjechał z domu, Ewa zaczęła działać. To był moment, który w końcu dał jej przestrzeń do planowania, do odbudowywania swojego życia na nowo. Choć przyszłość była niepewna, wiedziała, że musi podjąć działania, by zabezpieczyć siebie i swoją przyszłość. Skontaktowała się z prawnikiem, który miał doświadczenie w sprawach rozwodowych. W rozmowie z nim Ewa opowiedziała o swojej sytuacji, o zdradzie Adama, o swoich obawach i nadziejach na przyszłość. Prawnik zapewnił ją, że ma mocne podstawy do walki o dom i majątek. Była to dla niej kropla nadziei w morzu cierpień. Planowanie stało się dla Ewy jak terapia. Każdy krok, który podejmowała, każda decyzja, którą podejmowała, dawała jej poczucie kontroli nad swoim życiem. Zaczęła gromadzić dokumenty, dowody, wszystko, co mogłoby pomóc jej w procesie rozwodowym. Nie chciała być bezbronna, nie chciała być ofiarą. Chciała walczyć, walczyć do końca, by odzyskać swoją godność i spokój. Ale to nie był tylko proces praktyczny. Wewnętrznie Ewa musiała też znaleźć sposób na poradzenie sobie z emocjami, które ją przewalały. Złość, smutek, żal towarzyszyły jej na każdym kroku, jak cień, który nie dawał się wypędzić. Ale wiedziała, że musi być silna, musi być odważna, dla siebie, dla swojej przyszłości. Z każdym dniem planowanie stawało się dla niej sposobem na przetrwanie, na przetrwanie tego koszmaru, który stał się jej życiem. I choć droga przed nią była trudna i kręta, Ewa była gotowa podjąć wyzwanie. Gotowa walczyć o swoje szczęście, o swoją godność, o swoje nowe życie po zdradzie, które zmieniło wszystko. Decyzja o rozwodzie była jedną z najtrudniejszych, jaką Ewa musiała podjąć w swoim życiu. To nie było łatwe, ale wiedziała, że musi odejść. Dom, który kiedyś był ich wspólnym marzeniem, teraz stał się symbolem zdrady i kłamstw. Każdy kąt, każdy mebel przypominał jej o tym, co straciła, o tym, jak bardzo ją zranił. Gdy Ewa po raz kolejny przeglądała zdjęcie na ścianie salonu, obrazek szczęśliwej pary, która patrzyła na świat z uśmiechem, nie mogła już udawać, że wszystko jest w porządku.
Ta fotografia, która kiedyś była źródłem radości i nadziei, teraz była obciążeniem, które ciążyło jej na sercu. Podjęcie decyzji o rozwodzie było jak uwolnienie się z więzów, które ją trzymały w niewoli cierpienia. To był krok w kierunku odbudowywania siebie, odzyskiwania kontroli nad swoim życiem. Ewa wiedziała, że musi zrobić to dla siebie, dla swojej przyszłości, dla swojego szczęścia. Ale to był także moment pełen smutku i żalu. To był koniec pewnego etapu w jej życiu, koniec marzeń o wspólnym szczęściu, których już nigdy nie będzie. Ale w tym smutku tkwiła też nadzieja na nowy początek, na możliwość znalezienia szczęścia gdzieś indziej, w nowym życiu, które jeszcze przed nią leżało. Ewa postanowiła działać zdecydowanie. Nie mogła już dłużej czekać na powrót Adama z delegacji, nie mogła już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Dom, który kiedyś był miejscem pełnym radości i miłości, teraz stał się dla niej więzieniem, z którego musiała uciec. Kiedy Adam był w delegacji, Ewa zabrała oddech głęboki, zbierając w sobie całą swoją siłę i determinację. Wiedziała, że teraz musi działać szybko i skutecznie. Nie było czasu na zwlekanie, nie było czasu na wątpliwości. Ruszyła do pokoju, gdzie Adam trzymał swoje rzeczy. To było miejsce, które kiedyś było dla niej pełne ciepła i wspomnień, teraz stało się obcym miejscem, które musiała opuścić. Spakowała wszystkie jego rzeczy do walizki, ubrania, książki, pamiątki. Każdy przedmiot, który dotykała, przypominał jej o tym, jak bardzo życie się zmieniło, o tym, jak bardzo została zraniona. Kiedy skończyła pakować, spojrzała na walizkę pełną wspomnień i wypełnioną bólem. To było jak pożegnanie z przeszłością, z czymś, co już nie istniało. Ale jednocześnie było to też jak symbol wolności, jak krok w kierunku nowego życia, który musiała podjąć. Kiedy Adam stanął na progu ich domu, z Kasią u boku, Ewa czuła, jak jej serce bije głośno. Ale nie było w niej miejsca na strach. Miała plan, miała siłę. Patrzyła na Adama, który próbował znaleźć odpowiednie słowa, a obok niego Kasia, która trzymała go za rękę z triumfującym uśmiechem na ustach. To był obraz, który ją bolał, ale zarazem dodawał sił do działania. Gdy Ewa otworzyła drzwi, spojrzała na Adama z uśmiechem na ustach. To był uśmiech, który był pełen determinacji, pełen siły. To był uśmiech kobiety, która nie zamierza się poddawać, która jest gotowa na wszystko, by odzyskać swoje życie. A ja też mam dla ciebie niemałą niespodziankę, kochanie, powiedziała, trzymając wzrok na Adama. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. To było jak wyzwanie, rzucane w jego stronę. To był moment, w którym Ewa wiedziała, że musi być silna, musi być odważna, bo teraz nie ma już odwrotu. Adam spojrzał na nią z wyrazem pogardy. Co ty wygadujesz, odrzekł, jego ton pełen złości. Ten dom należy teraz do mnie i Kasi. Ewa nie odwzajemniała jego gniewu. Stała na swoim miejscu, trzymając się zdecydowanie. Nie, Adam, odpowiedziała stanowczo. Ten dom należy nadal do mnie.
I teraz chcę, żebyś zabrał swoje rzeczy i opuścił ten dom razem z Kasią. Adam zaśmiał się szyderczo. Ty? Ty chcesz mi nakazać, co mam robić w moim własnym domu? Jego ton był przepełniony pogardą. Wiesz co, Ewa? Wynoś się stąd. Ten dom teraz należy do mnie i mojej nowej partnerki. Ewa poczuła, jak serce zaczyna jej bić jeszcze szybciej, a jej dłonie zaciskały się w pięści. Ale w oczach utrzymywała spokój. Mam na to inne plany, Adam, odrzekła stanowczo. Ten dom należy nadal do mnie i to jest ostateczna decyzja. Gdy Adam wszedł do domu, widząc swoje spakowane walizki i dokumenty na stole, jego mina zrzedła. To było coś, czego się nie spodziewał. Stopy zatrzymały się mu w progu, a spojrzenie wędrowało zdezorientowane po pomieszczeniu, próbując zrozumieć, co się dzieje. Ewa stała naprzeciw niego, zdecydowana i nieugięta. Jej spojrzenie było chłodne, bezlitosne, jakby nie było miejsca na żadne dyskusje czy usprawiedliwienia. Teraz to ona trzymała w rękach ster, to ona decydowała o losach tego domu. Adam próbował znaleźć słowa, ale w gardle zapadła mu gorycz, a w głowie mętlik z emocji i myśli. Przez chwilę wydawało mu się, że to wszystko jest jakimś koszmarem, że za chwilę się obudzi i wszystko wróci do normy. Ale kiedy Ewa spojrzała na niego z wyraźnym oczekiwaniem, wiedział, że to nie jest sen, że to rzeczywistość, która go dopadła. Co tu się dzieje? Jego głos brzmiał zdławiony, pełen niedowierzania. Co to za szopka, Ewa? Ewa nie drgnęła. Stała na swoim miejscu, patrząc na niego z zimnym spokojem. To koniec, Adam, powiedziała stanowczo. Ten dom należy teraz do mnie. Musisz zabrać swoje rzeczy i opuścić ten dom. Adam poczuł gniew wzbierający w sobie, jakby ta decyzja była najbardziej niesprawiedliwą rzeczą na świecie. To jakiś żart, prawda, mruknął, próbując zachować chłodną postawę, choć w środku gotował się ze złości. Nie możesz mi tego zrobić. To mój dom, Ewa. Mój. Ewa nie dała się zastraszyć. Jej głos był stanowczy jak skała. To był nasz dom, Adam, odpowiedziała spokojnie. Ale teraz to ja decyduję, co się w nim dzieje. Teraz to ty musisz odejść. Adam otworzył usta, prawdopodobnie chcąc coś jeszcze powiedzieć, ale wiedział, że to już jest koniec. Stał w miejscu, patrząc na Ewę z mieszaniną złości i bezradności. Wiedział, że musi posłuchać, że musi odejść. Ale w jego sercu kiełkowała złość i żal, czując, że to wszystko jest niesprawiedliwe, że życie przysporzyło mu kolejną porcję cierpienia i straty. Kiedy Adam opuszczał dom z Kasią, Ewa czuła się dziwnie spokojna. To było jak uwolnienie się od ciężkiego łańcucha, który ją przytłaczał przez ostatnie miesiące. Choć w sercu tkwiła jeszcze rana pośród chaosu, teraz miała przestrzeń, aby zacząć go leczyć. Była wolna, wolna od toksycznej atmosfery, która wypełniała ten dom, wolna od kłamstw i zdrady.
Stojąc na progu, Ewa pozwoliła sobie na chwilę oddechu. Spostrzegła promienie słońca, które przeciskały się przez chmury, oświetlając jej twarz. To było jak symboliczne przypomnienie, że zawsze jest nadzieja, nawet w najciemniejszych chwilach. Choć przyszłość wydawała się niepewna, wiedziała, że ma wsparcie swojej rodziny i przyjaciół. Teraz mogła zacząć od nowa. W głębi serca Ewa wiedziała, że to jest moment, który oznacza koniec jednego rozdziału, ale także początek nowego. Być może droga przed nią była nieznana i pełna wyzwań, ale była gotowa stanąć twarzą w twarz z tym, co przyniesie przyszłość. Miała siłę, by iść naprzód, by budować swoje życie od nowa, na własnych warunkach. Spojrzała na dom, który kiedyś było jej miejscem pełnym marzeń i nadziei, teraz stał pusty i opuszczony. Ale teraz ten dom miał potencjał na nowe życie, na nowe początki. To był symbol nowej drogi, którą Ewa zamierzała podążać. Kiedy zamknęła drzwi za sobą, poczuła, jakby odetchnęła pełną piersią. To było jak uwolnienie, jak krok w kierunku wolności i szczęścia. Teraz miała cały świat przed sobą, całą przyszłość, którą mogła kształtować według swoich własnych marzeń i pragnień. I choć minione miesiące przyniosły jej wiele bólu i cierpienia, teraz czuła w sobie siłę, siłę do podjęcia wyzwań, siłę do odbudowywania siebie i swojego życia. Była gotowa na nowy początek, gotowa na nową drogę, która prowadziła do jej własnego szczęścia. Ewa zamknęła drzwi za Adamem i Kasią. Dłonie miała lekko drżące, ale serce spokojne. Wiedziała, że to jest koniec jednego rozdziału, ale też początek czegoś nowego. Była wolna, silna i gotowa na wszystko, co przyniesie jej przyszłość. Stała w pustym salonie, wyczuwając jeszcze zapach Adama unoszący się w powietrzu, ale to było jak echo przeszłości. Teraz, gdy odwróciła się od tych drzwi, odwróciła się też od wszystkich bólów i cierpień, które te ściany świadczyły. Teraz miała przed sobą nową drogę, nowy rozdział życia. I choć były łzy i ból, który trzeba było przejść, wiedziała, że teraz może spojrzeć w przyszłość z nadzieją i determinacją. To był jej czas teraz. Czuła to głęboko w sobie jak iskrę, która płonęła coraz jaśniej w jej sercu. Słońce przebijało się przez zasłony, oświetlając pokój promieniami nadziei. Ewa wyciągnęła głęboki oddech, czując, jak pełnia życia powraca do jej ciała. Miała wsparcie swoich bliskich, miłość swojej rodziny i przyjaciół, a także moc, by pokonać każdą przeszkodę, która mogła pojawić się na jej drodze. Stojąc w pustym salonie, Ewa poczuła, jak w niej budzi się nowa siła, nowa energia. Teraz mogła budować swoje życie na nowo, kształtować je według swoich marzeń i pragnień. Była gotowa na nowe wyzwania, gotowa na nowe doświadczenia, gotowa na nowy rozdział, który czekał przed nią. Zanim ruszyła naprzód, spojrzała przez okno na niebo, które błękitne i pełne obietnic rozciągało się nad nią. To był moment pełen nadziei, moment, który symbolizował wszystko, co nowe i możliwe.
I w tej chwili Ewa wiedziała, że teraz może być wszystko, czego pragnie. To był jej czas teraz.